Kwestia związana z przybyszami, osadnikami, czy też pionierami, bo różnie, nawet i repatriantami też się tak zdarzało. Różnie nazewnictwo to jest stosowane. W historiografii jest dość mocno skomplikowana i wbrew pozorom nie taka oczywista, jakby nam mogło się wydawać, zwłaszcza dzisiaj z perspektywy siedemdziesięciu lat, dlatego że no, dokonaliśmy wielu uproszczeń w stosunku do tego, co działo się w, w okresie czterdziestego piątego roku, a nawet nieco przed, bo o to trzeba zadać sobie pytania, dlaczego Polacy przede wszystkim musieli tutaj przyjeżdżać, musieli i chcieli, bo jedni musieli, a drudzy po prostu chcieli, dlatego że dokonali takiego wyboru. I jak to się stało, że biorąc pod uwagę, że część żyła na obecnej ścianie wschodniej, bardzo często województwo lubelskie, podlaskie, Rzeszowszczyzna też, a jakże, ale niektórzy byli także na Kresach Wschodnich, czyli tereny, które dzisiaj do Rzeczpospolitej nie należą. Jak to się stało, że nagle pokonują tysiące kilometrów po to, żeby przyjechać na tereny bardzo często zniszczone, no ale przede wszystkim nie należące do Polski, bo trzeba sobie powiedzieć w ten sposób, że granica przecież była gdzie indziej. Te tereny należały do państwa niemieckiego, o czym dzisiaj wielu nie wie, bo się po prostu już tu urodziła i po kilku pokoleniach ta obcość się zatarła i tego, tego nie pamiętamy. No i właśnie, mamy do czynienia z tak zwanymi ziemiami zachodnimi i północnymi, potocznie nazywanymi ziemiami odzyskanymi, dlatego że polska propaganda, chcąc przedstawić to rozwiązanie Polsce, czyli przejęcie województw dzisiaj zachodnich i północnych i włączenie ich do Rzeczpospolitej, używała tego określenia po to, żeby najczęściej uciekać od zwrotów związanych z wyrównaniem tego, co nam zabrano. I bilans oczywiście tego jest negatywny dla strony polskiej, więc powszechnie po prostu stosowano najprostsze rozwiązanie, czyli w propagandzie ukuto hasło ziem odzyskanych i szlaku Chrobrego i Krzywoustego. W ten sposób także i żołnierzy zachęcano do walki przecież o ziemię, których nie odzyskiwaliśmy. I to dzisiaj jest jak gdyby dla nas problem, bo oczywiście walczyliśmy z Niemcami, z najeźdźcą hitlerowskim, który w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku napadł na Polskę, ale przecież ziemie, które my dzisiaj zamieszkujemy, no to są ziemie właśnie tego kraju, gdzie w ramach wojny totalnej Niemcy zostali zniszczeni i poddali się po prostu podpisując kapitulację i to bezwarunkową. W ramach tych wszystkich układów politycznych właśnie w taki sposób Polska została potraktowana, że dostaliśmy ziemie zachodnie i północne i jakoś to trzeba było obywatelom, mówiąc bardzo brzydko, sprzedać. I propaganda od tego była, żeby to robić, więc pokazywano przede wszystkim bezmiar gospodarstw, bezmiar dóbr, miejsc pracy i tego wszystkiego, co Polska po prostu dostała i, i coś piękniejszego w ogóle naszego kraju e, jako członka koalicji antyhitlerowskiej spotkać nie mogło. Było to oczywiście nieprawdą, bo, bo, bo tak nie było, bo ziemie, które w dużej części Polska otrzymała, zanim przybyła tu polska administracja, zaraz po zdobyciu przez wojska, czy to radzieckie, czy to polskie, to w zależności, programowo ograbiano. To, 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 to był w ogóle standard, a jeszcze najlepiej na koniec część miast czy, czy ośrodków w ogóle była podpalana. Czy też efekt działań wojennych w ten sposób był zobrazowany. No takim najlepszym właśnie przykładem takich działań jest miasto Kołobrzeg, które zostało poważnie zniszczone w okresie walk o miasto w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, a administracja polska pojawiła się tutaj dopiero z końcem maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Przez kilka miesięcy trwało tutaj programowe grabienie, ale także wykorzystywanie tych ziem. A jednak pomimo tego wszystkiego wojna zostawiła na tyle duże spustoszenie, że ludzie wychodzili z założenia i byli do tego przekonywani skutecznie, jak widać, że swój los można bardzo dobrze poprawić. Czyli dali się przekonać do tego, żeby wsiąść w pociąg, bo to najczęściej w ten sposób się odbywało, zwłaszcza w tym pionierskim okresie. I gdy już były drożne tory i, i można było tutaj na Pomorze przyjechać, to właśnie wybierano to rozwiązanie, że tu będzie lepiej, że tu czeka gospodarka, że tu będą kredyty, że tu będą nowe możliwości i nowe otwarcie życia. Musimy wziąć także pod uwagę i to, że wbrew temu, co się powszechnie bardzo często naucza, że Druga Rzeczpospolita była krajem ogromnych kontrastów, dużej biedy, o której się nie mówi. Bardzo często mówimy, że po stu dwudziestu trzech latach niewoli to, to, to lepszej Polski być nie mogło. Tak, politycznie być może i tak, ale gospodarczo nie. I aż do wybuchu drugiej wojny światowej Polsce nie udało się rozwiązać wielu problemów, zarówno politycznych, gospodarczych, jak i społecznych. Stąd też wielu uważało, że to, to rozwiązanie nastąpi wraz ze zmianą miejsca zamieszkania i tak też wybierało. Dla niektórych to były różne decyzje. Tak? Jedni to robili świadomo, świadomie, drudzy mniej świadomie. Wsiadali w te pociągi, ładowali ten swój dobytek i przyjeżdżali tutaj na, na nowe ziemię, gdzie mieli zacząć od początku.
Stawali się pionierami, bo dzisiaj też takiego zwrotu używamy, ale niektórzy też osadnikami. Tymi pierwszymi mieszkańcami, którzy przynieśli tutaj polską kulturę, polską tradycję, no i przede wszystkim polską administrację, bo zaczęliśmy tu wreszcie gospodarować. Ten przyjazd już sam z siebie no, był straszny. Bo warunki, w których się podróżowało, czas podróżowania, to, to były całe dnie spędzone w pociągu. Postoje, przestoje, problemy. Więc trzeba sobie wyobrazić, że w tych wagonach to nie było pendolino. To były <laughs> podstawowe wagony, którymi wówczas dysponowano po wojnie i te pociągi z cywilami tutaj po prostu przyjeżdżały, na niektórych obszarach jeszcze ubezpieczone, bo to nie wszędzie było jeszcze bezpiecznie i to też trzeba sobie zdawać sprawę. A jeśli zagrożenia nie stwarzali żołnierze niemieccy, to radzieccy, bo oni wcale niestety do kultury cywilizacyjnej nie należeli. Były to wojska, nad którymi bardzo ciężko było sprawować kontrolę, no i dochodziło do różnych problemów związanych z gwałtami, grabieżami czy morderstwami. I w takich warunkach, trudnych warunkach docierało się tutaj na północ i jak opowiadają pionierzy, gdy wychodzili no, z pociągów, no to spotykali morze ruin. To, to było przerażające przeżycie, bo im mówiono coś zupełnie innego, gdy wychodziło się z tego pociągu, który nawet bardzo często nie był w stanie dojechać na stację ze względu na, na problemy techniczne, zagruzowanie torów i tak dalej. No, oni wysiadali, szli po prostu przez morze ruin. I wielokrotnie słyszałem, że opowiadano, no matka wyszła i się po prostu rozpłakała albo się przeżegnała. No bo to nie to, czego oczekiwano. No, ludzie wychodzili z założenia, że będzie można się zagospodarować, a, a, a szło się po prostu wokół rozwalonych budynków, które do niczego się kompletnie do niczego nie nadawały. Wiele osób wracało, uciekało. Część przyjeżdżała tutaj dopiero po, po zagospodarowaniu się już takim częściowym e, tych terenów i dopiero wtedy ponownie zdecydowała się na wyjazd na Dziki Zachód, bo no w ten sposób te tereny były określane, bo tutaj diabeł mówił dobranoc. Nie było żadnej gospodarki. Tereny były zdewastowane podwójnie, także przez Armię Czerwoną. No trzeba było się w jakiś sposób zagospodarować. A jeszcze istniał kolejny problem, zwłaszcza na wsi, bo mówimy o problemie miasta, jakim chociaż był Kołobrzeg. Mamy tutaj dość bogate wspomnienia i doświadczenia, ale wcale nie lepiej było na wsi, ze względu na to, że tu mieliśmy duży czynnik mieszkańców niemieckich, których, i były takie przypadki, Rosjanie traktowali o wiele lepiej niż Polaków. A przecież Polakom przydzielano gospodarstwa, domy, Sami sobie je też wybierali, bo i tak też było, no, nie było żadnej administracji, która w jakiś sposób to sankcjonowała, więc no, wyjeżdżali z miasta i przyjeżdżali, wybierali gospodarkę. Różnie to bywało ze względu na to, że na wsi w okolicy Kołobrzegu działania wojenne się nie odbywały. W związku z tym możliwość zagospodarowania się tutaj była o wiele większa i o wiele bardziej atrakcyjna. A że przybywało tutaj także wielu rolników, czy osób, które były zainteresowane prowadzeniem gospodarki, no to napotykali warunki wręcz, można by było powiedzieć, no takie idealne, czyli przyjeżdżali i otrzymywali już gospodarstwo, które w jakiś sposób funkcjonowało. Ale no też trzeba sobie powiedzieć, że te tereny przed wojną to nie było Eldorado. Te tereny pomorskie też były biedne. Proszę pamiętać, że nie możemy zapominać o tym, że spora część gospodarki pomorskiej no jednak rozwijała się w okresie funkcjonowania wielkiego kryzysu. I tutaj, gdzie było rolnictwo, oczywiście łatwiej było przeżyć właśnie ze względu na tę produkcję, ale było wiele ciężej ze względu na to, że no, te środki produkcji były dość mocno rozwarstwione i tu była bieda. My nawet jak dziś dzień patrzymy na tę ziemię, to w Kołobrzegu jest trochę lepiej, bo mamy turystykę, ale im bardziej na południe, tym poszczególne powiaty są biedniejsze, bo są od tego odcięte i tam po prostu po P G R-ach ta pozostałość odcisnęła swój ślad i to na wiele, wiele lat. Więc y, oczywiście pewnego rodzaju reformy, tak zwane reformy gospodarcze, które wprowadzili naziści w latach trzydziestych, nijak mają się do potrzeb, które tutaj istniały, bo wyglądało tu zupełnie inaczej i, i, i czemu innemu służyło po okresie wielkiej zapaści. Tak więc te tereny no niestety były biedne. I, i to trzeba sobie powiedzieć. I gleby nie były takiej jakości, jak być powinno. I ta gospodarka, e, bardzo często e, część terenów to po prostu było osadnictwo wtórne realizowane przez państwo pruskie, więc e, i drogi budowano dość późno i, i te wszystkie elementy rozwoju, także kolei dojazdowej, no to już są takie, takie czasy wtórne. Biorąc pod uwagę ogromny proces rozbudowy, zniszczenia wojenne i także to, co się odbywało tutaj, bo tak jak wspomniałem, część osób przyjeżdżała, żeby się zagospodarować, osiąść tutaj na stałe, założyć nowe życie, ale nie brakowało takich, którzy przyjeżdżali na szaber, którzy przyjeżdżali po to, żeby się w sposób nieuczciwy wzbogacić i po prostu kradli na potęgę, bo to było niczyje, tak zwane dobra martwej ręki, zostawili je gospodarze. No więc oni też przyjeżdżali i dopuszczali się różnych takich rzeczy bezprawnych. Więc mieliśmy do czynienia w ogóle na tym terenie z pewnego rodzaju nie tylko wielokulturowością, bo mieliśmy i Niemców, i Polaków, i Rosjan, którzy tutaj stacjonowali, bo były to wojska rosyjskie, byli także żołnierze. Część osób, która się zagospodarowywała, to byli żołnierze, którzy wracali z frontu i również postanawiali tu osiąść o, na stałe. Część osób to żołnierze walczący o Kołobrzeg, którzy osiedli na ziemi kołobrzeskiej. Więc ta mieszanka kulturowa no, była bardzo trudna, wybuchowa, bardzo często prowadziła do wielu rodzaju niesnasek. Część przenosiła się w, w, z Polski jeszcze z drugiej Rzeczpospolitej, przeniesiono tu, tu na Pomorze. I, I to różnie wyglądało, dlatego że na przykład w Kołobrzegu ludzie bardzo często osiedlali się i były całe ulice związane z określonymi miastami, gdzie ludność się znała, więc dochodziło do, do, do takich e, pewnego rodzaju tworzenia grup, które gdzieś tam z jednej strony nawzajem się wspierały, ale też i konkurowały. A na wsi sytuacja była jeszcze bardziej trudna, dlatego że właśnie byli tu Niemcy. Niemcy wysiedloni dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. Tak więc bardzo późno. No i, i tak trzeba było się zagospodarować. Jeszcze w dodatku Polska, regulując swoje granice i bardzo trudną historię, realizuje w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku akcję Wisła, czyli przymusowe przesiedlenia Ukraińców na ziemię pomorskie, tutaj do województwa koszalińskiego. To również pozostawia swój ślad, dlatego że separując Ukraińców od ich kultury, od tak zwanego wspierania band, no dokonywano przesiedlenia ludzi w taki sposób, że też ich rzucano na gospodarkę, bardzo często w bardzo trudnych zimowych warunkach, bez znajomości języka, kultury, w, na obce tereny. To również powodowało pewnego rodzaju e, trudności. No i teraz patrząc na to wszystko z jakiejkolwiek perspektywy, e, to trzeba powiedzieć sobie jedną rzecz, że czynnik polski był bardzo żywiołowy, aktywny. To znaczy on się nie poddawał, tylko mierzył się z problemem. Problemem przede wszystkim zniszczonej ojczyzny, bo przecież te zniszczenia dotyczyły całego kraju, więc tereny pomorskie nie były jakieś gdzieś tam inne, prawda? Bo zniszczona Warszawa to, na co najbardziej stawiano akcent w polskiej polityce, była pewnego rodzaju no, takim sztandarem, który chciano bardzo szybko odbudować, tak? Żeby powiewał i pokazywał, był dowodem tego, że Polska staje na nogi po, po wojnie i to był taki punkt podstawowy, odbudowa stolicy. Ale odbudowywać trzeba było wszystko. Zniszczone kościoły, gospodarki, zakłady pracy, okradzione przez Niemców, potem przez Sowietów i ogromny wysiłek gospodarczy, społeczny, polityczny, który trzeba było włożyć w zmiany. Wojna zostawiła ślad w ludziach.
To kolejna rzecz, z którą trzeba było sobie poradzić, z tym bestialstwem, z pewnego rodzaju znieczulicą na śmierć, na krzywdę ludzi, która była powszechna w poszczególnych miastach, gdzie no, realizowano zbrodniczą działalność trzeciej Rzeszy. I z tym trzeba było sobie poradzić tutaj, tak? To były traumy wojenne. Wiele podzielonych rodzin, rozbitych, brak mężczyzn. Musimy sobie wyobrazić naprawdę straszne rzeczy, z którymi tutaj w czasach pokoju, już w czasach pokoju, trzeba było się zmierzyć. Z problemami, gdzie ludzie tutaj niektórzy przyjeżdżali i traktowali tę ziemię jako tymczasowe. Niektórzy na samym początku wychodzili z założenia, z dwóch założeń. Po pierwsze, że to krótko, tylko falowo oni tutaj są i za chwilę będzie możliwość wrócenia na Kresy Wschodnie, na, na, na nasze ziemię. Obawiano się także trzeciej wojny światowej, że za chwilę wybuchnie kolejna wojna. Takie plotki również się pojawiały, co nie sprzyjało stabilizacji. I też nie we wszystkich miejscowościach i, i tak od razu ludzie chcieli się osiedlać. Ale co było takim czynnikiem e, osiedleńczym? Ksiądz. Parafia. Jak był ksiądz, to, to ludzie bardzo chętnie się osiedlali, bo y, y, katolickiego kapłana traktowano jako pewnego rodzaju rodzaj stabilizacji. Było i tak, że wioska potrafiła opustoszeć i mieszkańcy się przeprowadzali do tej miejscowości, gdzie był ksiądz, bo to był gwarant pewności, stabilizacji. I taka wioska była opuszczana, mieszkańcy się przeprowadzali do innej miejscowości tylko po to, żeby tak było. Księży nie wystarczyło na początku na, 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 na wszystkie wsie. Nawet Kołobrzeg, to kapłan pojawia się dopiero w lipcu, a poświęcenie parafii jest w sierpniu, proszę zobaczyć. Między majem a sierpniem jak dużo czasu musiało upłynąć po to, żeby powstała parafia i, i, i zbudowała się pewnego rodzaju stabilizacja. Na wsi też było o to, o to nieco trudno, ale w ten sposób właśnie ludność, która przyjeżdżała ze wschodu kraju, ona wychodziła z założenia, że pojawienie się kapłana to była pewnego rodzaju stabilizacja i bezpieczeństwo. Trzeba było zmierzyć się z wieloma problemami. Wymuszało to na ludziach pewnego rodzaju współpracę i koegzystencję, której nie spotykało się wcześniej. To znaczy wojna na pewno nauczyła ludzi tego i również, ale tutaj wymagała jeszcze większego jak gdyby zrozumienia dla skali problemu, dlatego że razem ludzie mogli zrobić więcej. Mogli osiągnąć więcej, mogli odbudować kościół, mogli zrobić porządek w miejscowości, mogli myśleć o budowaniu jakiejś wspólnej przyszłości, bo tylko w ten sposób byli w stanie się zagospodarować, nieco zostawieni sami sobie. Bo rząd nie miał środków finansowych tak wystarczających, biorąc pod uwagę zapotrzebowanie centrali, centralnej części kraju, żeby wysyłać to wszystko na ziemię zachodnie i północne.
Absolutnie nie było takiej możliwości. Przez wiele lat do tego tematu podchodzono i, i to było bardzo trudne. Brakowało pieniędzy na wszystko, a tu jeszcze trzeba było sobie poradzić z wieloma problemami związanymi by chociażby no, z faktem tego, że tu brakowało wszystkiego. Tam w centrali byli Polacy, potrafili sobie trochę lepiej radzić, a tu wszystko było nowe, tu było wszystko pierwsze. Dla ludzi obce. Nazwy miejscowości, które trzeba było ustawiać na nowo. Samo to no, nie wpływało pozytywnie na ludzi, a przecież proszę zobaczyć, jak psychicznie trzeba było sobie poradzić po zakończeniu wojny i nowym zagospodarowaniu się. Wybite zwierzęta, to wszystko trzeba było gdzieś sprowadzać, przyprowadzać z centralnej Polski. Oczywiście to przyjeżdżało, bo gospodarka nie znosi pustki i to tak było, że to zagospodarowywanie te kolejne lata były jakoś tam lżejsze i to się odbywało, dawało radę. Natomiast no, nie było to takie łatwe. Więc to pokazuje, że ten czynnik polski był niezwykle wytrzymały. I tu na wsi, i w mieście, bo wymagał, no zwłaszcza na zniszczonych terenach, rozgrabionych, niepewnych, niestabilnych, a przecież ta niepewność i niestabilność nie sprzyjała w zagospodarowaniu się, bo kto chciał inwestować, jak mówiono, przyjdą Niemcy i to zabiorą. Tak, tego się obawiano, tak? Takie plotki się pojawiały. Te plotki były no, no, no straszne, ludzie się tego bali. Nie było internetu, nie było takich rozwiązań, jak dziś mamy, że tam przeczytamy. Nie było tu nawet prasy drukowanej, tak? To nie, nie było redakcji gazet, gdzie w Polsce centralnej było wiele łatwiej coś odtwarzać, co istniało przed wojną, czy nawet w czasie wojny, w postaci wydawnictw podziemnych. Tu tego nie było. Tak? Maszyny były zabrane przez Rosjan, wywiezione, nie było centrali, nie było telefonu. Nawet i rozbierano linie kolejowe. Tego też nie było. Więc trzeba było się właśnie z takimi problemami zmierzyć. A pomimo to ludzie potrafili. Mówiąc szczerze, nam współcześnie żyjącym jest ciężko sobie wyobrazić, z jakimi problemami trzeba było się zmierzyć, uruchamiając na nowo gorzelnie, przetwórnie, młyny, zakłady pracy i gdy to robiono, zderzało się to również ze zmianą rzeczywistości polskiej. Bo przecież pamiętajmy, że polityka komunistów bardzo szybko odbyła się, odbiła się na kraju. Ten okres takiej wolności i podejścia, nazwijmy to liberalnego, bardzo szybko się skończył. Referendum trzy razy tak, gdzie no na wsi szczególnie była tutaj bardzo duża agitacja wszystkich organów i milicji obywatelskiej, i Urzędu do Spraw Bezpieczeństwa i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy się skupiali na tym. Tu było łatwiej prowadzić tego rodzaju agitację. Następnie sfałszowane wyniki, wybory do Sejmu, rok czterdziesty siódmy. No i Wciśnięcie Polski w objęcia komunistyczne, stalinowskie, nowy wyścig zbrojeń, zimna wojna, to wszystko zbiegło się w jednym czasie, kiedy tu ludzie na tym terenie próbowali się zagospodarowywać. Konsekwencja w przyszłości kolektywizacja wsi i działalność na wzór radziecki, no i przygotowanie się do nowej wojny, jak wiemy, wojny jądrowej. Czy to sprzyjało? Nie, nie sprzyjało, a jednak ziemie zachodnie i północne stawały się coraz bardziej atrakcyjne. I coraz więcej ludzi tu przyjeżdżało. Przede wszystkim właśnie tą atrakcyjnością było to, że były nowe tereny, tak to reklamowano, możemy użyć nawet takiego słowa, że jest to żywiołowy duch Polski, że ludzie dają radę, że się Polska odbudowuje. No i w jakiś sposób jednak te ziemie Chrobrego i Krzywoustego również działały na wyobraźnię, te określenia dotyczące pieśni Galla Anonima, że stare i solone ryby, tak, były niesione, że tu jest bogactwo, jest morze, jest potęga i my to wszystko, to co otrzymujemy, to co Polsce się należało, były, przecież były filmy już robione, były audycje, była cała propaganda, to naprawdę trafiało na, myślę, takie podłoże, które i ta druga fala repatriacji, która tutaj się pojawiała i osadnictwa, która wzmacniała to, co stało się na początku. Wzrastała liczba małżeństw, rodziły się pierwsze dzieci, ludzie otwierali własne sklepy, prowadzili różnego rodzaju działalność, tak więc powstają organizacje różnego rodzaju, te, które były dozwolone, bo bardzo często potem te, które początkowo powstały, potem były delegalizowane, no bo Polska stawała się krajem niesuwerennym, musimy to wziąć pod uwagę. Bilans. Bilans jest bardzo mocno dodatni tych wszystkich terenów, ze względu na to, że po pierwsze Polsce udało się przejąć ziemie odzyskane i pomimo bardzo negatywnych uwarunkowań gospodarczych, krytycznie negatywnych, udało się zagospodarować. Dlatego, że brakowało pieniędzy, brakowało kredytów, brakowało wsparcia rządu. Wszystko szło na odbudowę stolicy poszczególnych większych miast wojewódzkich, które również wymagały określonych działań. Tutaj znajdowały się niewielkie środki finansowe. I choć oczywiście mówiono, że Polska się nie odwraca od morza, ale tak samo zniszczony był Gdańsk. Nie zapominajmy o tym. Więc ciągle było przez wiele lat tych początkowych, najtrudniejszych w zagospodarowaniu się, wiele innych akcentów polityczno-gospodarczych w Polsce, ale z dala stąd. A jak już się znajdowały, i to jest najsmutniejsze, to obejmowały one gospodarkę wojenną. Militaryzacja kraju od tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Od razu bardzo szybko zdano sobie sprawę z tego, że wybrzeże jest zagrożone. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku powstaje NATO, więc zdawano sobie sprawę ze skali problemu, więc militaryzowano dużą część terenów, no akurat w, w Kołobrzegu. Na ziemi kołobrzeskiej odbywało się to ograniczeniem poruszania się, wprowadzano strefę nadgraniczną, kontrola, która zaczęła przejawiać się w wielu elementach, negatywne składniki, działalność służby bezpieczeństwa, donosy, kwestia działalności negatywnej żołnierzy rosyjskich. Sporo ludzi no, musiało się z tym mierzyć, z tym terrorem. To jest bardzo ważne, dlatego że było bardzo często, ciężko stosować prawo. To nie było takie łatwe, wbrew pozorom. I patrząc na to wszystko przy tylu negatywnych aspektach, my dzisiaj widzimy duże plusy. Ciesząc się z tego, biorąc pod uwagę to, z jakimi trudnościami trzeba było się zmierzyć, w jaki sposób ci nasi osadnicy, no moje babcie i dziadki, seniorzy nasi poradzili sobie z tym, żeby w takich niełatwych warunkach, uwaga, nie tylko się zagospodarować, bo skupiamy się jak gdyby na jednym elemencie, ale jeszcze tutaj żyć, gdzie te wszystkie elementy trzeba było wytwarzać od początku. W centrali było łatwiej. Nie było Biedronek, nie było Lidlów i Kauflandów i wielu innych rzeczy. To wszystko w jakiś sposób trzeba było wytworzyć. Bez współpracy, bez zrozumienia, jak gdyby wzajemnego dla tych trudnych momentów. Bardzo często na początku mając za pożywienie jeden wspólny kocioł, na którym gotowano, bo trzeba było jeszcze znaleźć coś, co w miarę działano, czego nie ukradziono, nie rozkradziono, a bardzo często jak niszczono, to, to w ogóle szabr był też straszny, że dewastowano przy tym wszystko inne. To też tak trochę wyglądało. Więc to doprowadzenie do porządku, zdobycie szkła do oszklenia okien, tak żeby było trochę cieplej. Kwestia zdobycia leków, lekarza, żeby lekarz jeszcze gdzieś był w okolicy. Był duży problem ze znachorami, ale to można by długo było opowiadać, z czym tutejsza ludność, z jakimi niepewnościami i, i przeciwnościami losu się zderzała, zwłaszcza tutaj na Pomorzu Zachodnim, bo potem już po odwilży październikowej było trochę łatwiej. Ale proszę zauważyć, że to dziesięć lat. To była dekada trudnych rozwiązań, trudnych decyzji i trzeba powiedzieć, że ci ludzie dali radę, czyniąc podwaliny pod lepsze Pomorze Zachodnie. No i tutaj patrząc przede wszystkim na naszą ziemię kołobrzeską, na to, żeby te tereny dla kolejnych pokoleń były lepsze i szansą przede wszystkim dla rozwoju, co patrząc i oceniając, każdy może zrobić to samodzielnie, na pewno możemy spojrzeć, że biorąc pod uwagę przez to, co przeżywały tamte pokolenia osadników, pionierów, no nam jest o wiele lżej i o wiele lepiej, a to oznacza, że oni z misji, która została im powierzona, że tak jak zastali te ziemie odzyskane, tak je zastali, ale dla kolejnych pokoleń zostawiły je lepsze, lepiej rozwinięte i lepiej zagospodarowane. Tak więc ta misja pierwszym mieszkańcom tych ziem na pewno się powiodła i dziś możemy być z nich dumni.